Rynek kryptowalut z 30% korektą i potencjalnie załamaniem trendu. Mamy też indeksy, które w tym momencie na niskich interwałach po prostu są w konsolidacji. Na co więc zwrócić uwagę w końcówce stycznia? Mamy rynek bawełny, mamy nadgaz też po bardzo ciekawym wzroście do przeanalizowania, także zapraszam Was dzisiaj na tą końcówkę stycznia, zostańcie ze mną i przeanalizujemy sobie rynki surowców, które też potrafią dać zarobić.
Gambit Tradera. Tutaj twoje pieniądze pracują jeszcze szybciej.
Na początek zwróciłbym uwagę na rynek bawełny, który tutaj od miesięcy nam się konsoliduje. Mamy czysty, wyraźny trend spadkowy. No i jeżeli teraz inne rynki są w takim charakterze, że tradować jest ciężko, trzeba zgadywać, jaki jest trend i nie mamy tych potwierdzeń takich bardzo silnych, dlatego zwróciłbym tutaj uwagę właśnie na te inne rynki. I teraz tak, to jest interwał miesięczny na bawełnie. Zobaczcie, jak przejrzysty jest ten trend. Gdyby go odwrócić, no to byłby idealny trend wzrostowy pod zakupy w spot, natomiast tutaj zarabiamy na shortach, czyli na sprzedaży krótkiej na brokerze. I tutaj chciałbym Wam pokazać mój setup. Zanim pokażę Wam tutaj poziomy moje osobiste wejścia i wyjścia, pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne. Ja przekazuję Wam tylko i wyłącznie swoje własne opinie, także nie traktujcie tego jako jakieś porady, co wy macie robić z waszymi pieniędzmi. Nie, ja tylko pokazuję, jak ja to widzę i co ja osobiście robię. A więc tak, no dzisiaj na grupie była tutaj analiza, już trochę wcześniej weszliśmy właśnie w pozycję pro spadkową. Już Wam tłumaczę, dlaczego i skąd taka analiza na rynek bawełny. A więc mieliśmy tutaj strukturalnie, czyli mamy książkową strukturę do dołu, czyli prospadkową. I to, co tutaj się wydarzyło, te wzrosty mniej więcej od połowy grudnia, one były korekcyjne, tylko i wyłącznie korekcyjne. Do tego wszystkiego składa się fakt, że nie mieliśmy tutaj wybicia strefy, tylko było zrobione potwierdzenie, mieliśmy brak dojechania do strefy popytowej, czyli też bardzo ważna przesłanka. Rynek nie dojechał do strefy popytowej, więc tego nie interpretuję jako impulsu do góry. Będzie to nadal fala spadkowa i uważam, że rynek będzie dalej spadał i dołączam się już do tego małego tutaj istniejącego trendu, który powinien prawdopodobnie tradować się tutaj coraz niżej.
I teraz tak, scenariusz, który będzie negował tą moją analizę, czyli coś, co zawsze w tradingu trzeba mieć na oku, to będzie tutaj cena 0,64 i 600 dolara. Tutaj, jeżeli cena się do tego miejsca, no jeżeli tu rynek wzrośnie, no to ten scenariusz uznaję za niezrealizowany. A gdzie są poziomy take profit, czyli już takie rzeczy, już ta informacja do redukowania wolumenu i do wychodzenia z rynku. Po pierwsze, trzeba zabezpieczyć sobie pozycję, znaczy ja osobiście będę zabezpieczał pozycję tutaj przy poziomie 0,63 260 dolara. Mamy tutaj strefę przeciwną. To jest słaba strefa, ponieważ jest tutaj tak zwany counter trend, czyli strefa przeciwna do istniejącego trendu spadkowego. Także stąd ok, oczekuję korekty, ale warto by było tu już tą pozycję mieć na plusie zabezpieczoną, tak, że no, jeżeli ten scenariusz się nie zrealizuje, no to żeby mieć już po prostu kasę w kieszeni. Także jest tutaj ta strefa popytowa i mamy finalny take profit tej analizy, czyli tutaj cena 0,62649. I to jest chyba najciekawszy rynek surowców na ten moment, na dzień dzisiejszy, na tu i teraz i na końcówkę stycznia, tak żeby domknąć dobrze, dobrze ten miesiąc handlowy. Bawełna, zdecydowanie najwięcej uwagi bym poświęcił na ten rynek. Struktura jest idealna i jeżeli mówimy o technice, nie o fundamentach, no to tutaj wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza i nie ma tutaj żadnych przesłanek dla mnie osobiście, które by mi mówiły, że ten rynek ma dalej rosnąć. Natomiast zwróciłbym jeszcze uwagę na to, żeby nie handlować tu pod wybicie dołka, ponieważ mieliśmy bardzo długą konsolidację tutaj na poziomach 62, mniej więcej 800. Mieliśmy miesięczną konsolidację, była próba zresztą udana zawrócenia rynku. I jeżeli rynek ma robić jakieś tutaj strzały do góry, to wydaje mi się, że z tych poziomów mieliśmy tutaj walkę instytucji i banków, była sprzedawana cena tutaj pro spadkowo, tutaj mieliśmy też kupujących, co już po czasie bardzo widocznie tutaj widać. Także tutaj pieniędzy, płynności na rynku może być sporo, dlatego tym bardziej zwracam uwagę tutaj na tą strefę popytową, żeby tu już patrzeć na to, żeby wychodzić z tej pozycji i zamykać te shorty. Dalej mamy nadgaz. I tutaj nadgaz na grupie była poprawna analiza. To znaczy, zobaczcie, mieliśmy tutaj od grudnia falę spadkową na nadgazie, natomiast, co ważne, większy interwał, czyli ten największy kontekst rynkowy, był prowzrostowy. Inaczej mówiąc, tutaj na niskim interwale mieliśmy korektę i okazję do dołączenia się.
I teraz tak, żeby być w pełni uczciwym, tutaj była luka i niestety tutaj trading był jakby z samego rana. I ciężko było się pod tego trade'a dołączył. Jeżeli ktoś złapał tutaj gaz do góry, no to bardzo Wam serdecznie gratuluję, bo to nie był łatwy trade i ja osobiście się na niego nie załapałem. No ale teraz postaram się powiedzieć, co tutaj dalej można zobaczyć na tym gazie. Przede wszystkim, co trzeba powiedzieć, to że ten trend spadkowy na mikrointerwałach już się załamał, czyli w zasadzie teraz mamy cel, ten szczyt, czyli okolice ceny 5400 i to będzie target dla tego trendu wzrostowego, czyli dla zakończenia korekty z wyższego interwału. I teraz tak, mamy bardzo silny impuls i tutaj jest naprawdę bardzo mała szansa na to, że wrócą znowu do dobrych poziomów do wejścia. Dlatego na gazie trzeba będzie teraz poczekać. Trzeba będzie poczekać, być może zrobią tu jakąś korektę od strefy prospadkowej i wtedy to będzie okazja, żeby szukać tutaj dalszych longów, czyli będziemy mieć jakąś konsolidację, załamanie tego trendu i okazję, żeby tradować na 5400. Także na gazie w tym momencie czekam i zdecydowanie ten rynek bawełny jest w tym momencie o wiele ciekawszy do tradingu. W bardzo ciekawym miejscu i fundamentalnie, i technicznie jest teraz też rynek miedzi. Miedź technicznie zwróćmy uwagę na to, że już mamy zanegowane te wszystkie spadki, czyli ten krach na rynku, który odbył się 30 lipca 2025. Ja osobiście podjąłem decyzję, którą nadal uważam za słuszną, taką, żeby w tych rejonach w ogóle nie tykać tej miedzi i żeby zobaczyć, jak sobie z tym poradzą. Jakby uważałem, że w każdym momencie może tu przyjść załamanie techniczne trendu i jazda dalej do dołu po takim kontekście właśnie tego krachu. Natomiast dlaczego zwracam teraz Wam uwagę na miedź? Dlatego, że już wróciliśmy do poziomów sprzed tego krachu, czyli jeżeli sobie zaznaczę ten poziom cenowy, już tradujemy się wyżej, czyli rynek zaakceptował te ceny i znów jest to bardzo ciekawy rynek do handlu. I teraz tak, zwracam uwagę na te poziomy, czyli 5,61 do 5,49. Tutaj mam strefę popytową wynikającą z tej struktury z 29 grudnia i uważam, że tutaj wszelkie spadki, które teraz odbywają się na rynku, to są spadki korekcyjne we wzroście. Czyli przypominam, weźmy znowu interwał 4-godzinny. No i zobaczcie tutaj na ten trend, tak? Mamy bardzo klarowny trend wzrostowy, taki jak na rynku złota, taki jak na rynku bitcoina w prawie całym 2025, ta końcówka 2025 na bitcoinie może zawiodła, ale jeżeli jest trend, który się nie łamie, to na ten moment powinniśmy to wykorzystywać. I nie ma żadnych przesłanek, że to się na ten moment skończyło.
I teraz tak, dlaczego ten setup też jest dobry i nie bez powodu pokazuje ten rynek ze wszystkich rynków surowcowych? Zobaczcie tutaj, co się stało 8 stycznia o godzinie 12:00. Zrobili korektę, ale nie zaliczyli tutaj tych kluczowych poziomów, gdzie było najwięcej płynności, najwięcej zleceń na rynku. Jeżeli tego nie zaliczyli, to znaczy, że no nie będzie kasy na jakieś wielkie wzrosty technicznie. Czysto technicznie z poziomu zleceń. No i co? Zrobili tutaj cień i nie ma siły. Nie ma siły w tym trendzie. Także też nie dołączałbym się po tych poziomach, tutaj gdzieś robią jakieś świece, formacje świecowe. To wszystko to jest jakiś szum informacyjny i może nowi traderzy, którzy nie mają jeszcze doświadczenia, może na coś takiego się łapią i to longują. Ok. Natomiast ja Wam zwracam uwagę, że te poziomy są najważniejsze. Jeżeli tutaj zretestują i tutaj jakiś price action dobre do tradingu się pojawi, czyli z poziomem potwierdzenia, to dopiero będzie wejście. No, poziomy potwierdzenia wrzucam zawsze na grupę, także też zapraszam do naszej społeczności, żeby być z tym wszystkim na bieżąco. Także końcówka stycznia, zwróciłbym Wam tutaj uwagę na miedź, tak samo szczególną uwagę na bawełnę, ale pod względem spadków oraz na gaz. Gaz, który teraz no myślę, że będzie bardzo, bardzo na czasie po tych wzrostach, będziemy mieć dużo informacji na temat tego. Ja czekam tutaj na konsolidację, wystrzał do góry i retest i będzie handel pro wzrostowy. Reszta surowców nie tak ciekawa, no złoto mamy na all time high, ja już swój wycinek rynku, swój wycinek tego impulsu już mam w kieszeni, także mnie to nie za bardzo interesuje, co teraz się na złocie dzieje, czekam na korektę. No i jeszcze mogę Wam tutaj wrzucić, że rynek cukru jest w bardzo ciekawym miejscu, ale to już pod pełną analizę zapraszam do naszej społeczności. Ja Wam dziękuję za uwagę, subskrybujcie ten kanał po więcej analiz, dajcie dzwoneczek też, żeby być na bieżąco. Mówił do Was Kacper, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cześć.